Cześć, witam Was w moim kąciku kulinarnym. Dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem herbaty. To nie jest pierwszy odcinek, już kiedyś nagrywałem jakby przepisy różne kulinarne. Nagrałem jeden niecały odcinek. Z przyczyn zależnych ode mnie, ponieważ mi się znudziło, nie dokończyłem tamtego odcinka i jakby ten jest drugi. Tym razem, tak jak mówię, będzie o herbacie. Nie każdy pewnie z Was wie, że herbatę można zrobić także w domu, nie trzeba iść do kawiarni. Mam nadzieję, że przez ten program kawiarnie nie padną, bo też będziecie jeszcze czasami chodzić. No ale pokażę, jak można to zrobić w domu, we własnym kącie, tak jakby swoimi sposobami. Powiem, co będzie potrzebne. Więc dobrze, jakbyście przygotowali herbatę. Tutaj o, pokażę może. Taka na przykład, o, tu się pyk. W herbatę można kupić. Jak macie takie, czasami są takie sklepy specjalne z herbatami, to tam lepiej nie, bo tam będą jakieś dziwne, to ja nie będę wiedział. Taki zwykły sklep, market, Biedronka, Lidl, żeby obojętnie. Generalnie, żeby taką zwykłą herbatę mieć. Będzie potrzebny czajnik. To jest czajnik bezprzewodowy i on musi mieć przewód, bo to chodzi najlepiej, żeby to był właśnie elektryczny, bo jest najprościej. Bo jeżeli macie gaz i chcecie na gaz, to ja też jakby nie chciałbym w tym brać teraz udziału, bo to mogłoby się źle skończyć. Więc mamy czajnik, mamy herbatę, kubek, ważna rzecz, kubek, już lecę z kubkiem, taki najlepiej duży, żeby tej herbaty od razu starczyło, bo to nie jest łatwa, łatwa sprawa, a szkoda po prostu narobić się, wypić i nie będzie, tak? Więc to jest to. No i woda. Woda, a przepraszam, cukier. Można cukier, można słodzić. Najlepiej nie słodzić, bo jest niezdrowe. Ja słodzę. I cytryna. Taka już może być przekrojona, zmemłana. Tam się później wyciśnie, ale to będę wszystko objaśniał. Wszystko będę mówił. Dobrze. Zacznijmy od początku. Trzeba nalać do czajnika wody. Czy jeszcze raz powtórzyć, żeby, bo ja czasami za szybko to się łapię też w pracy. Herbata, cukier, czajnik, bezprzewodowy przewód jest tutaj i woda z kranu. Tutaj mam kran, musicie mi uwierzyć na słowo. Zaraz zobaczycie. I tu jest właśnie taka rzecz, tu jest minimum i maksimum, to znaczy, że nie może być za mało, nie może być za dużo. Zaraz zobaczymy, czy mi się to uda za pierwszym razem.
O proszę, udało mi się tu, nie wiem, czy to będzie widać tak, udało mi się wbić pomiędzy min i maxa, właściwie to jest idealnie, idealnie można tak powiedzieć, bo nie wiem, co by się stało, jakby było poniżej albo powyżej, nigdy nie próbowałem, to już możecie, jak już będziecie mieli parę herbat za sobą, popróbować, poeksperymentować. No a zaczynamy, bo to się włącza, każdy ma czajnik różny, tu się przyciska, pyk. No i najtrudniejsze, trzeba czekać. Trzeba czekać, ja nie zawsze daję radę. To może się długo czasem głos. O, już coś tam szumi. Aha, i jeszcze ważna rzecz, bo taka herbatka, no to starczy nam na całą rodzinę. Jeżeli ktoś, powiedzmy, jeżeli byście byli jak milionerami, no to pewnie to byście sobie wzięli jedną i wyrzucili resztę, ale to nie jest program dla bogaczy, to jest po prostu taki dla zwykłych ludzi, więc można zrobić od razu więcej herbaty i tu przyda nam się takie... Edyta, jak się nazywa takie coś, co jak lampa Aladyna wygląda, że się wlewa tą herbatę? To jest imbryk? Imbryk? Imbryk. To jest imbryk. To wygląda jak lampa Aladyna, ale nic, ja po to pocierałem bardzo długo. Nic nie wylatuje. W każdym razie mamy imbryczek, pyk. I tutaj wsypiemy, zrobimy od razu w tym imbryczku herbatę. Będziemy mieli na mnóstwo herbat. No, także i później zaraz będę wszystko pokazywał, objaśniał. Nie martwcie się, jeżeli wszystkiego nie zapamiętaliście. Ten filmik jest, że można go puszczać, przewijać cały czas. No najtrudniejsze w robieniu herbaty to jest czekanie, aż się zagotuje woda. Ja zazwyczaj nie wytrzymuję i po prostu w międzyczasie, jak czekam na tą herbatę, nalewam sobie kubek wody. Wypijam i nie chce mi się już tej herbaty. Ale jakby dla dzisiejszego już, dla... Nie widać mnie całego. No na potrzeby dzisiejszego filmiku już dokończę. Dokończę cały proces, będę z wami, żeby nie było, że nie dokończyłem. No chcę, żeby te filmiki były też takie na żywo, ja też eksperymentuję z wami, nie wiem, co mi wyjdzie, może dzisiaj te składniki jakoś inaczej zmieszam, może to wyjdzie inaczej, zawsze się coś innego stworzy. Więc już coś się zaczyna tam kotłować w tym czajniku. Już tam bąbelki się zbierają.
No i zaraz będziemy wlewać. Uwaga, więc to trzeba być czujnym, bo temperatura musi być odpowiednia. Ja nigdy nie mogę wytrzymać. Ten czajnik się sam wyłączy, ale ja już chcę go wyłączyć wcześniej. Ja go wyłączę wcześniej. Wy możecie poczekać do końca, bo ja już nie wytrzymam po prostu. I wlewam. Trochę, nie wiem, ile wlałem, bo ja to będę teraz robił, że będzie z tego może dużo herbat, więc... No dobra, no to nalałem do tego całego imbryczka. Imbryczka, imbryczka. Tutaj jest w tym imbryczku, pyk. No i teraz czekamy długo, bo jakbym zrobił normalnie w tą wersję dla bogaczy, to by od razu się w kubku robiło. Zaraz bym wycisnął, wycisnął i wyrzucił herbatę i by nie było. A tutaj, no to trzeba poczekać, żeby w tym imbryczku się tam zaparzyła. Może w międzyczasie jakaś historia, skąd brać herbatę. Już powiedziałem, że ze sklepu, ale jak ktoś by nie chciał kupować, bo nie wie, czy będzie robił, a w sklepie trzeba od razu całe opakowanie, nie można tej jednej saszetki kupić, więc w kilku po prostu można wziąć z pracy sobie. Jeżeli ktoś ma w pracy, po prostu jedną tą pyk torebeczkę. Ja nie biorę z pracy, bo tak jak mówię, ja nie piję herbaty, bo wypijam tą wodę. Ale można jeszcze też, jeżeli ktoś chodzi do kawiarni, to tam dają całą torebkę, więc można nie wycisnąć do końca, wziąć ze sobą, a jeżeli ktoś przechodzi obok kawiarni, to tam też ludzie nie wyciskają, te można torebki poprosić, pozbierać, więc to można jeszcze z tych torebek narobić, tych herbat i narobić. Dobra, nasza herbata już się chyba zaparzyła, więc teraz wlewam tak, no tak, nie wiem, tak tyle, to jest właśnie trudne, tyle wlewam, to jak lubi, o, wlewam i teraz dolewam wody, proszę bardzo, pyk. I nie wkładać tam palca, bo to jest cały czas gorące. Ja się zawsze na to nabieram, tak sobie myślę, czy gorąca, czy zimna i gorąca jest zawsze. No i dobra. I teraz najtrudniejsze, a może drugie, trzecie z kolei, nie wiem. Nie będę tego już tak stopniował całkiem. To już tak jest dużo informacji dla Was. Cukier. Tak jak mówiłem, najlepiej nie słodzić, a tak trochę lepiej, ale też lepiej niż słodzić dwie, to słodzić jedną. Więc ja słodzę jedną. To jest gorzej niż zero, ale lepiej niż dwie i dużo lepiej niż trzy. Więc wrzucam tą jedną łyżkę, mieszam, mieszam. Z tą jedną łyżką to jest tak, że w sumie nie czuć, że się słodzi, więc nie wiem po co ją słodzę. Ale tak jak już mówiłem, ja nie robię tej herbaty, bo napijam się wodą i mi starczy, ale dzisiaj wypiję herbatę. No i tu mamy cytrynę. Cytrynę na końcu, jak się ten cukier rozpuści, to na końcu wtedy cytrynę. I pyk.
Ciśniemy, ciśniemy, nie za dużo, nie za mało, tak średnio. I znowu mieszamy. To jest ciężka robota. No i teraz trzeba czekać, aż ostygnie. No to jest... Nie mówiłem, że to będzie łatwe. Nie mówiłem, że to będzie łatwe. Zdrówko. I teraz ja tam, tak jak mówiłem wcześniej, że nagrywałem pierwszy filmik, nie dokończyłem. To było o kanapce z pomidorem i z cebulą. Być może dokończę ten film, jeżeli najdzie mnie jakaś ochota, siła. Wy już pewnie jesteście wyćwiczeni z tym pomidorem. Do momentu pomidora spróbujemy zawalczyć może z cebulą i tam dalej, jak to dalej. Herbata też wtedy się nada do kanapki, jak najbardziej, ale nie wiem, czy dwie rzeczy da się zrobić w jednego dnia, więc można jednego dnia kanapkę do lodówki, a drugiego dnia herbatę i jak najbardziej będzie smakowało. No dobra, to dziękuję w takim razie za uwagę. Czekajcie pewnie na więcej przepisów. Możecie na razie jakoś improwizować, coś tam kupować sobie. Nie wiem. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam.